Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tę ślubną przysięgę odnawiali w sobotę państwo Dulowie z Niedźwiedzic po sześćdziesięciu latach wspólnego życia. Jak się poznali?
W Bielsku Białej. Mąż służył w wojsku, ja pojechałam na wesele do rodziny i koło kina zapoznałam żołnierza w mundurze.
Żołnierz miał się zakochać od razu.
Tak, bo znalazłem perełkę, bo ona się z domu perełka nazywa. No i taką perełkę szanowałem, aż do teraz nawet dużo perłę wychowałem.
A jaka jest ich recepta na szczęśliwy i długi związek?
Trzeba się kochać i szanować i modlić się przede wszystkim do Pana Boga o zdrowie i łaski.
Kochać się, modlić, a także wspierać w tych najtrudniejszych chwilach.
Wytrwaliśmy w dobrym i, i w złym, bo zawsze dobrze nie było. Pięcioro dzieci wychować, wykształcić, wesela porobić. Też to było ciężko, ale jak, a, a najgorsze było to, jak nam dwoje dzieci zmarło. Ciężko się dzieci.
Dwoje dzieci, synowa i dwóch.
I dwóch wnuków. No, przetrwali, wytrwali, żyjemy.
Ciężko było, no ale przetrwaliśmy jakoś.
Obchodzącym diamentowe gody pani Helenie i panu Janowi życzymy w imieniu redakcji oczywiście kolejnych sześćdziesięciu lat razem i dużo miłości.